Dał patronat, pani prezydent dała honorowy patronat dla Marszu Równości.
Dzień dobry. Witajcie kochani, kochane, dzień dobry. Miło Was widzieć. Jesteśmy w czterech różnych miejscach, bo po pierwsze przestrzegamy prawa i właśnie z powodu miłości nie chcemy, żeby komuś stała się krzywda w związku z nadal trwającą epidemią COVID-19. Gdańsk jest dzisiaj tęczowy. Po raz pierwszy nie tylko na marszu są tęczowe flagi, ale także na trasie marszu wiszą tęczowe flagi. Bo tęcza jest symbolem, który łączy niebo z ziemią. Tak jak mówiła przed chwilą Marta, więcej nas łączy niż dzieli. I wierzę, że także dzisiaj podczas tego marszu będziemy umieli widzieć to, co nas łączy. Wszyscy jesteśmy ludźmi. Wszyscy mamy pełne prawo do wolności, do wolnych wyborów, do demokracji, do praworządności, do ochrony, kiedy dzieje się nam krzywda. Bo jesteśmy, zgodnie z tym, co jest napisane w Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej, demokratycznym państwem prawa. Kochani, może nie dla każdego tęcza jest oczywista. Ja muszę wam powiedzieć, że dla mnie też nie zawsze była oczywista, ale dzisiaj rozumiem o wiele więcej. Rozumiem, że tęcza nas łączy, nawet jeżeli nie wszystko nas łączy i nie zawsze myślimy tak samo, bo nigdy tak nie będzie, że będziemy myśleli tak samo. Ale to, że jesteśmy dzisiaj tutaj razem, znaczy to, że jesteśmy za równością, równością każdego człowieka, która jest nadprzyrodzonym ludzkim prawem, elementem ludzkiej godności. Bądźmy równi w chorobie, bądźmy równi w swoich niepełnosprawnościach czy ułomnościach. Bądźmy równi niezależnie od tego, czy mamy chłopaka, czy dziewczynę, czy żyjemy w małżeństwie, czy nie. Bądźmy równi niezależnie od tego, czy wierzymy w Boga, czy nie wierzymy, czy chodzimy do kościoła, czy nie chodzimy. Bo to jest dla wielu ludzi ważne. I wierzę, że dzisiaj Gdańsk pokaże, że umiemy szanować siebie wzajemnie, niezależnie od tego, czy w 100% podzielamy własną wiarę i własne wartości, bo szacunek dla drugiego człowieka jest najważniejszy. I I na koniec chcę wam powiedzieć, dzisiaj rano czytałam rozmowę z wicemistrzynią olimpijską Jolantą Ogar-Hill. Jesteśmy z niej cholernie dumni. Zdobyła srebrny medal dla Polski. Ale przeczytałam też o tym, że ślub brała w Hiszpanii. Czy nie może być tak kiedyś w naszej Polsce, że mistrzyni olimpijska, nie mistrzyni olimpijska, każdy człowiek będzie mógł wziąć ślub w Krakowie, Warszawie czy Gdańsku? Wierzę, że kiedyś taka zmiana nastąpi, tylko to my musimy być jej częścią i jej autorami. Wszystkiego dobrego. Dziękuję wam bardzo. Szanujmy się wzajemnie.
Jeszcze raz wielkie brawa dla pani prezydent! Aleksandra Dulkiewicz.